Czy rozwój pamięci, ćwiczenie umysłu w dobie sztucznej inteligencji ma jeszcze sens?
My trochę boimy się zmian jako społeczeństwo, w takim znaczeniu, że AI skojarzy nam się z czymś nieznanym, bo jest nieznane.
Nie ma dzisiaj ery informacji, to nie jest era technologii.
Adaptowaliśmy się do tych zmian, może jeszcze nie w 100%, ale w dużej mierze adaptowaliśmy się do tych zmian.
Ktoś nie ma ręki, to potrzebuje sztucznej ręki. Jak ktoś nie ma zęba, potrzebuje sztucznego zęba. A jak ktoś będzie miał mniej inteligencji, potrzebuje sztuczną inteligencję.
Na szczęście nie musimy się zastanawiać dzisiaj w tym odcinku, czy sztuczna inteligencja nas zniszczy, czy nie, tylko czy trening mózgu w dobie sztucznej inteligencji ma jeszcze sens.
Umiejętność analizy, umiejętność selektywnego wyboru informacji, korzystania, przetwarzania, szybkości przetwarzania informacji, weryfikacji informacji.
Nie chciałbym tego użyć tego słowa, ale chyba trzeba powiedzieć wprost, będziemy coraz głupsi, jeżeli nie zadbamy o mózg swój i mózgi naszych dzieci.
I muszę rozumieć, czy to jest prawda, czy nie. Czyli potrzebuję pewną wiedzę, potrzebuję mieć pewne kamienie, na których mogę zawsze sprawdzić, papierki lakmusowe, czy to jest prawda, czy nie.
My jako rodzice jesteśmy tymi, którzy mają wprowadzać dzieci w świat, bo są takie rzeczy, których sztuczna inteligencja dobrze nie wytłumaczy. Jeżeli rozwiniemy tą inteligencję, której rodzajów jest mnóstwo u dzieci, to będą one miały poczucie swojej większej wartości w przyszłości niż ta sztuczna inteligencja.